Siemanko, z tej strony WyjadaczGier i witam was w nowej serii na tym kanale. Tym razem z serii The Elder Scrolls Scrolls pięć Skyrim. I myślę, że to będzie raczej długa seria, więc mam nadzieję, że będziemy razem wspólnie się dobrze bawić i mam nadzieję, że wam się ta seria będzie podobać. Yy, będzie dużo odcinkowa, jeśli jest takie słowo. Yy, okej, yy, zaczynamy pierwszy odcinek. Ja na początku będę raczej mało komentował, ponieważ są tutaj takie dosyć ważne elementy i chyba chcecie i mam chociaż taką nadzieję, albo nie nadzieję, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, ale mam nadzieję, że chcecie trochę się dowiedzieć do fabule. Mam nadzieję, że interesujecie się tą grą. O, i o to mi chodziło. Dobra. To ja tam... Nie, dobra, mogę przecież normalnie z wami gadać, bo dialogi będziecie i tak słyszeć, mimo że ja do was mówię, a poza tym macie zawsze napisy. No dobra, e, więc tutaj na początku e, chciałbym wam e, powiedzieć coś o serii, chciałbym wam w ogóle powiedzieć e, o ustawieniach moich graficznych i tak dalej. No to pierw w ogóle powiem coś o serii. Ona będzie pojawiana, pojawiać się dosyć, nie powiem rzadko, ale nie będzie też się pojawiać często. Będzie tam pojawiać się wtedy, kiedy mam na to czas. Właściwie to takie samo jak z innymi seriami, ale będzie jakoś taką mniej pojawiającą się serią na tym kanale, przyznam szczerze.
Gromowładny. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój.
Ym, a teraz, no co jeszcze mogę powiedzieć w ogóle o serii?
Cesarstwo działało potulnie i leniwie.
Będą to raczej takie odcinki typu misje jakieś pojedyncze, bo tak poza tym to ja będę między odcinkami też sobie, nie wiem, postać jakoś upgrade'ował czy coś w tym stylu.
Ukradłbym tego konia, byłbym już w połowie drogi. Hej ty, nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
Będę y, jakieś pojedyncze jaskinie obrabiał.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładcy.
No tak, żeby was nie zanudzać, jakieś ciekawe misje będę wam pokazywał, prawda? Nie będę wam jakoś w głupi sposób przedstawiał gry na rozłożonej na tysiąc czterysta odcinków bodajże.
A jemu co się stało, a?
Wolę, żeby było odcinków sześćdziesiąt niż tysiąc czterysta bodajże, jak już wspominałem, w co wątpię, żeby ktokolwiek chciał na nagrywać tyle odcinków Skyrima.
Nowego tronu. Skoro cię złapali,
No, przesadziłem strasznie, że tak powiem.
dokąd oni nas zabierają?
No i wolę już na tyle odcinków niż aż na drugą liczbę. Nie będę zajmował się tylko wątkiem głównym, ale powiem wam, że głównie będę się zajmował wątkiem głównym.
To niemożliwe! To jest niemożliwe!
Będziemy się też zajmować y, wątkiem pobocznym, co jest chyba dosyć oczywiste, jak ktoś lubi Skyrima. Każdy, kto lubi Skyrima, powinien lubić wątek y, poboczny.
A co cię to obchodzi?
No, bynajmniej według mojego zdania. Poza tym, jak widzicie, oprawa graficzna nie jest zbyt na wysokim poziomie, ponieważ e, muszę trochę polepszyć wydajność komputera. Wiem, jak to robić, mam do tego specjalny program. A teraz mi się jakoś tego programu nie chce pobierać, ponieważ jest darmowy, żeby nie było.
Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Jakoś chciałem nagrać strasznie ten odcinek, mam mało F P S-ów w tym momencie. I musiałem na grafikę low.
Patrzcie!
Yy, w, głównie w serii nie będzie dużo więcej różnicy, ponieważ będzie medium.
Generał Tullius, zarządca wyspy. Zdaje się, że są z nim agenci Thalmoru.
Ale myślę, że to już jest na pewno większa różnica niż yy, low.
Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Okej. Tutaj już jesteśmy prawie na miejscu naszego...
A, Helge.
No dobra, nie będę wam mówił czego, bo se wam klimat rozwalę.
Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat.
Dobra.
Wygląda tak, jak je zapamiętałem.
E, co jeszcze miałem wam powiedzieć, bo pamiętam, że coś miałem wam powiedzieć.
Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
No nie pamiętam. Nie pamiętam, nie pamiętam. Tutaj fajna jest interakcja z otoczeniem, co prawda czasami te dialogi są bez sensu, ale i tak są lepsze niż na przykład w
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jakoś.
Gothicu, że przez na przykład siedzi się w mieście ciągle i oni mówią o tym samym przez całą grę i nie kleją się te wszystkie zdania.
Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
A tutaj właśnie jest na odwrót.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Nie grałem w poprzedniej części y, z The Elder Scrolls, więc muszę się wam do tego przyznać, żeby potem
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć.
nie było,
Nie braliśmy w tym udziału.
że nie mam pojęcia, co było w Oblivionie, a co jest teraz w Skyrima, więc w Skyrimie, więc za to wam prze, prze, przepraszam, prze, przepraszam.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte.
Yy, ale podobno nie ma tam jakichś tych yy, dużo z Obliviona.
Ulfric Gromowładny.
Yy, poza tym sam tego doświadczyłem, ponieważ <laughs> przeszedłem już grę trzy razy.
Jarl.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
No. Okej. Więc chyba mam jakoś, y, jakieś pojęcie o tej grze i mam nadzieję, że będę mógł wam trochę pomóc, jeśli ktoś pierwszy raz gra w tą grę i na przykład jej nie ogarnia.
Alof Strzecznej. Lokir z Rorikstead.
A i zaraz coś fajnego zobaczycie.
Nie możesz tego zrobić!
Nie będę wam mówił na razie co, ale patrzcie, oni będą chcieli go zastrzelić, on zawsze w śmieszny sposób upada. Tam... O Jezus! Nie zauważyliście, bo z... mamy strasznie ten...
Ej ty, podejdź tu.
renderowanie obiektów niskie. A i szkoda, bo czasami w śmieszny sposób on potrafi zginąć.
Kim jesteś?
Czasami mi w powietrze wlatywał nawet. Dobra, teraz musimy wybrać tutaj naszą postać. Powiem wam, że wybór postaci nie jest wcale taki ważny. Te wszystkie tu napisy, które mówią, że o, ten elf ma jakąś tam szybszą regenerację magii, to takie naprawdę Gówno prawda, za przeproszeniem, bo wszystkie postacie na, mają o jeden punkt tam różnicy, o dwa, na maksymalnie trzy. I każdą postać można tak samo rozwinąć, na przykład nawet ork może być złodziejem skrytym. Ale ja bym wolał e, naprawdę się w to czuć, bo lubię się wczuwać. E, Dlatego chyba sobie wybiorę elfa leśnego albo Khajiita, aby być, aby być po prostu, jak to się mówi, złodziejem takim, co strzela z łuku. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Elf leśny. Yy... No dobra, weźmy sobie elfa leśnego. Yy, ciało. No dobra, mężczyzna, wygląd domyślny nas nie interesuje. Odcień skóry taki trochę ciemniejszy. Dobra, posturę niezbyt większą niż to, ponieważ chcę, nie chcę takiego koksika. Dobra, cera będzie taka, niech. Niech taka, nie taka, niech. Hm. Dobra, blizny taka, na, taka na przykład blizna może być. Nie no, blizna tu nie pasuje trochę do elfa mi. Nie wiem, takie coś. Nie będę na tym dużo czasu skupiał, bo i tak przez całą grę chodzi się w hełmie, więc <laughs> taka prawda. Włosy mogę zmienić. Czasami się zdejmuje w końcu czapkę, ale to na chwilę i widać tylną część yy, włosów w głowy. Wtedy akurat widać fryzurę. Dobra, sobie wezmę tą, najbardziej mi odpowiada, lubię irokezy. Dobra. Jakoś czarne. Dobra. No. Nazwać postać Wyjadacz. Dobra.
Rzadko który elf wybiera się na samotną podróż do Skyrim.
No ale jestem innym elfem.
Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie.
No okej.
Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Puszczy Velen.
Ci dam gnoju.
Za kapitanem, więźniu.
Dobra, się znowu zacina, te automatyczne zapisy mnie tak wkurzają czasami. Dobra, idziemy tuk, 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 tuk. Z tym kapitanem, kapitanką. Nie wiem jak, czy tam można odmienić to w taki sposób.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Dobra, potem powiem po tej akcji, bo jest dosyć ważna. To się rozkręca cała fabuła gry, więc wolę być tutaj cicho.
Co to?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Po tej całej akcji dopiero się odezwę, więc może tam czasami coś dopowiem.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
W początku się śmiałem z tej typiary, jak powiedziała boska ósemka.
Jak sobie życzysz.
A teraz jakoś mnie to nie śmieszy, ponieważ już po raz piąty przechodzę grę.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień!
Piąty czy czwarty?
Sovngarde woła!
Nie wiem już sam. Bo grałem jeszcze raz na Xboxie, to też się liczy. Przyszedłem właściwie.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
No właśnie! Gnoje. Co nie? O ty. Gdzie jest ten Ralof?
Wy cesarskie gnidy!
O, tutaj jest. Ja sorry, ale ja mu na tego Ralofa niestety będę mówił Torf. Naprawdę, ja się nie mogę przyzwyczaić do tego Ralofa.
Nieustraszony. Aż do śmierci.
Ja mylę go Rolof, Trolof, Prolof.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Dlatego wolę mówić Torf, Torfie. <laughs> Jak śmiesznie zrobi twarzą.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Jaka upierdliwa baba.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Spoko. Nie chcę skończyć jak tamten. Witaj, kocie. No kucniesz w końcu. Dobra, widzimy jedną głowę. Do niej dołączymy, albo i nie. Widzieliście właśnie, to jest główne, chyba najbardziej kojarząca się postać w Skyrimie.
Wartownicy, co widzicie?
Postać. Zwierzę, zwierzę też nie mogę tego nazwać. Yy, nie, obiekt fikcyjny, o. Najbardziej kojarzący się obiekt fikcyjny, czyli smok w tej grze. Dobra, i tutaj się zaczyna nasza gra w końcu. Już nie mogę się doczekać. Tak naprawdę już trochę śpiący jestem. Jest godzina... Czekajcie, sprawdzę. Jest godzina dwunasta czterdzieści trzy. Dobra, yy, ruszamy. Jak widzieliście na początku gry, już tutaj we wszystkich tutaj, w tym całym początku, mamy trochę podział na takie nacje, frakcje, czy jak to tam nazwać. Yy, Czyli na gromowanych i cesarskich, którzy w tym momencie w tym momencie y, toczą ze sobą, że tak powiem, wojnę o, o swoje miejsce po prostu w tym całym Skyrim. I my będziemy musieli w końcu, na pewno się już domyślacie, dojść do jednej z tych nacji, frakcji, do gildii, o. To będzie lepiej brzmiało. I tutaj na początku tam się trochę te frakcje przedstawią. Ja tam osobiście wolę gromowanych, ponieważ według mnie cesarscy to takie trochę gnojki. Najpierw chcą mnie skrócić o głowę, a potem jak, ogarn- jak uratowałem typa... Aj. Nie, nie wiecie, o co mi chodzi, więc jeszcze spoko. A potem jak... Aj, <laughs> zwaliłem strasznie to.
<laughs> Nie, a teraz to dowaliłem. Nie wiecie, o co chodzi, albo ci, co przeszli gierę, to i tak by wiedzieli, więc... No wiecie. No to potem robię coś miłego i oni nagle zmieniają swoje zdanie o mnie. Więc to mi się nie podoba takie coś. Ja wolę osobiście gromowładnych i dlatego mam zamiar do nich dołączyć o wojnę o Skyrim. Wojnie o Skyrim.
Hej, ty! Szybko do grodu!
Dobra, idę za tobą, nie za tym gnojem. Dobra, uciekamy do twierdzy w Helgen. Się same oczy zamykają, powiem wam. Jest, mamy poziom pierwszy, jest! <clears throat> Się długo ładuje. Zawsze jak te dymki są, dymki takie, to dłużej się ładuje. Nie wiem czemu to, czym to jest spowodowane. Dobra. Dobra. Jesteśmy już w tej całej twierdzy w Helgen. No, siema.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Jakby ktoś nie wiedział, Sovngarde to taki odpowiednik nieba u nas.
Ech, chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
No, to chyba dobrze.
Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Dobra, ściągaj to ze mnie. Jakkolwiek to brzmi.
Chodź, musisz mieć wolne ręce.
Ja to mam do niego podejść. Dobra.
Masz.
Tak wygląda nasza postać.
Możesz wziąć sprzęt Guniara. Nie będzie mu już potrzebny.
E, powiem wam, że fajnie wygląda. Fajnie wygląda. Chowaj te ręce. Zapomniałem, jak się grało w tego Skyrima.
Guniar już nie
Powiem wam szczerze, trochę sobie nie grałem, a przyzwyczaiłem się do paru innych y, produkcji.
potrzebuje tego.
Dobra.
Dobra.
Którą się broń wyciągało? Okej, tym.
Zakładaj zbroję i maszeruj parę.
Na początku gry wkurzają mnie te dźwięki, co on wydaje, te nie, nie, nie. Strasznie wkurza mnie podczas walki.
Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy wasz...
Dlatego na początku gry będę biegał tak raczej, żeby nie słyszeć tych dźwięków. Teraz jak y, pewnie słyszycie, y, słabiej słuchać te dźwięki, co dla mnie jest lepiej. Nie będzie mi aż tak bardzo przeszkadzać. Dobra.
Niech to! Z naszej strony nie można tego otworzyć.
No to chyba źle. No to co, będziemy tak stać?
Nie zbliżaj się do mnie!
O, cesarscy idą.
Otwórz tę bramę.
Otworz, otworz.
Dobra. Udało mi się trzy razy obrażenia. Widzicie, widzicie to? Przez przypadek. <laughs> Jakiś błąd był. Bo powinno być w ogóle <laughs> przecież nie wiedzieli. Nie wiem, czemu atak zasadzki się włączył, ale miło mi.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Dobra. Teraz już sam nie wiem, kim grać. Wolałbym sobie takim tankiem raczej zagrać, niż takim lekkim y, tym. Aż sam nie wiem. Na początku chciałem no lekkim, ale zostaniemy lekkim i dupa.
Otwórz te drzwi i wynośmy się.
Nie zmienię zdania. Dobra, cesarski miecz. Będziemy dwa mieczyki na razie e, obsługiwać. A tak ogólnie podczas gry już będziemy korzystać z tarczy i miecza, więc no. Oczywiście tarczy też lekkiej, żeby nie było. Będziemy mieli cały komplet y, lekkiej zbroi. Dobra. Oj, nie tą zbroję wziąłem. A nie, mam też tu. Po prostu wziąłem tylko cesarską zbroję z zestawu cesarskich. No ale co tam sprzeda się. Dobra, otwieramy i zapisujemy. Jak widzimy, jak widzicie, mam trochę tych zapisów. <laughs> Więc, więc jak widzicie, dużo grałem w tego Skyrima.
Gotowe. Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowę całą wieżę.
Co najmniej, przynajmniej grałem. No, fajny, fajny jest ten dual wielding w tej grze. Ale go ścisnąłem teraz. Ładnie to zaprezentowałem wam. Aj, lubię te finishery w tej grze. Są naprawdę fajne. Wręcz epickie. Dobra, tutaj nic fajnego nie znajdziemy, u niego też. Poszukajmy tu jakiejś żywności, potów i tak dalej.
Cholera. Ten smok łatwo się nie poddaje.
Dobra, wino zawsze też się kiedyś przyda w tej grze.
To chyba magazyn.
Sól do alchemii.
Bierz co chcesz i chodźmy dalej.
No tutaj mamy beczkę opcjonalnie, nie musimy tego robić, ale nam się strasznie przydadzą te mikstury, mikstury. Niekoniecznie na początku gry, ale potem nam się strasznie przydadzą.
Już? Chodźmy dalej.
Dobra, idziemy dalej, Ralofie. Torfie. Sorry, sorry. Dobra.
Jucha droga. To sala tortur.
Dobra, nie widzi mnie. Już widzi. Ej, szkoda, mogłem szybko, to uratował jeszcze tamtego jednego naszego. A to...
Czy był tu Jarl?
To mój, to mój, to mój, przepraszam, przepraszam.
Nie, nie widziałem go od ataku smoka.
O, patrzcie, lekka tarcza. E, tylko nie u tego, tylko u oprawcy. Nie, to, jak to wziąć?
Lepiej ruszajmy. Chodź!
A tutaj rzemieniowa tarcza. O, fajnie, będziemy mieli tarczę na początek. Tutaj mamy rzeczy, tak w ogóle, fajne. Wytrychy nam się potem strasznie przydadzą. Weźmy sobie yy, w ten księgę.
Zamknięte.
Nam się przyda.
Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy.
Teraz musimy otworzyć zamek. Mam nadzieję, że nam się uda.
Nic nie <laughs> mówiłem, było bardzo proste zadanie.
To złoto może nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy.
Dobra.
Łap wszystko,
Przyda, czasami się przydaje zbierać te wszystkie księgi, od razu wam mówię, ponieważ czasami można nawet questa z tych ksiąg zebrać i to całkiem fajne questy, bo na przykład niby quest, że musisz jeden miecz wziąć.
co może się przydać i ruszajmy.
Ja ostatnio u siebie na karierze. W jakiej karierze? Ostatnio u siebie w, na, na swoim, wiecie, save'ie ja grałem, to fajną misję miałem, że musiałem taki miecz z księgi znaleźć, prawda? I podczas tego szukania tej księgi znalazłem trzy inne y, te oręże, które były naprawdę warte ponad trzy tysiące, więc się opłacało chyba. Poza tym liczne zbroje doszły do tego, które też były warte dużo. Ale nie pamiętam ile, więc nie chcę wam tu kłamać, żeby nie było, że yy, okłamuję. Dobra, zapiszmy na wszelki wypadek i jedziemy dalej.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije. Musimy się wy...
Dobra, gromowładni. Giń, cesarski żołnierzu, wezmę twój łuk. Dobra, dziękuję za łuk. I teraz zaczynamy walkę łukiem i wcale inną żadną bronią. Naprawdę łuk w tej grze jest przeepicki. Może nie ten pierwszy, ale potem naprawdę są świetne łuki. Nie wiem po co kłócam. Mnie wkurza to, że ja nie widzę tych postaci. Dopiero teraz mi się... O Jezus, mój cel to jest jakaś masa... Ej, co jest? On unika to, czy jak? Czemu nic nie zabieram życia? O co chodzi? Ej, ludzie, o co chodzi? A, dobra, ja po prostu nie trafiałem w niej z niego. Lol. Masakra. Dobra. A tutaj gromowładny zginął.
Pójdziemy przodem. Sprawdź.
Niestety nasz, y, nasz sojusznik, nasz ziomek dednął. No szkoda. Ale i tak by się potem nie przydał, bo powiedział, że wolałby chyba zostać tutaj, czy coś w tym stylu powiedział. Nie pamiętam już nawet co powiedział. A zapiszmy znowu. Ja mam tendencję do tego, że ja co chwilę zapisuję, więc możliwe, że niektórych mogę tym wkurzać.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
No na pewno tam prowadzi. Ale dokąd to ja nie wiem. Dobra, magia. Moce. Mamy tutaj naszą moc kontrolę nad zwierzęciem, czyli jak użyjemy tej mocy, to wszystkie zwierzęta wokół nas będą naszymi sojusznikami, a my w takim momencie będziemy mogli je wyrzynać. Dobra, tutaj musieliśmy dojść, tu jest mieszek. Dobra, my na niego nie czekamy, żeby sobie nabić tutaj łuk, bo tu będzie dużo pająków.
Dobra. Ja ich tak nie znajdę. Dobra, ludzie, ja tak nie mogę grać, jeśli... O Jezus, patrzcie, chociaż na tyle. Nie patrzcie, <laughs> teraz to widać. Nas, nas zauważył, to wtedy bierzemy kontrolę nad zwierzęciem. Ale nie zauważyły nas, na szczęście. Udało mi się to. I jeszcze ty. No, ale ich zniszczyłem pięknie. Przyznajcie mi to. Dobra, bierzemy śnieżny jad, ale tylko jeden, bo więcej nam nie jest potrzebne. Śnieżnego jadu. Dobra, idziemy. Y, tutaj sobie weźmy y, ten hełm. Możemy go sprzedać. Na początek każdy pieniądz nie jest zły. Ups! Wózek spadł. Dobra, teraz ten niedźwiadek jest taki. Też go zniszczymy. Na strzała. Bardzo fajnie. Skóra, pazury, żelazna strzała i miło mi bardzo. Dobra. I zaraz zobaczycie przejście na wolność. O, w tym momencie. I w następnym odcinku pójdziemy już tam, w tamte, na wolność, czyli do Skyrim. Wyjdziemy już na zewnątrz. Uciekniemy od smoka i w ogóle uciekniemy z tamtego dziwnego miasta razem z Ralofem, który się trochę spóźnia. Dobra. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Yy, wkrótce będą następne materiały, więc o to się nie martwcie. Yy, ja wam dziękuję, że to obejrzeliście. No i to wszystko. Zapraszam was po więcej materiałów na moim kanale. No, cześć.